to zapowiadał. No, ale wszystko szło zgodnie z planem, yy, po mojej myśli. Yy, bardzo dobrze mi się boksowało. Troszeczkę miałem tam drugi drugiej rundzie przez twoje nogi, więc troszeczkę bolały, ale to może myślę, że kwestia rozgrzewki później już, jak jakby wchodziłem coraz bardziej w ryty. Także no wszystko szło zgodnie z planem. Na to, że po prostu niego za no tak mi się wydawało. Spychałem go do obrony, yy, ciągle lewa mi wchodziła, także no biłem to, co wchodziło. Mhm, no, też widać było, że ta lekcja, którą dostałeś, od... nie, nie dostałeś, ale pod... Też no, każda walka uczy i, i no, tam, tam mnie sporo nauczyła, także też wyciągnąłem wnioski i, i też dużo poprawiłem. Żeby wygrać przed czasem, bo wydawało się, że tak od piątej, szóstej rundy to już Michał generalnie tylko się broni. Może rękawic lepszych. Hmm? <laughs> No, mieliśmy te rękawice pafeny, i chciałem boksować w Erlasta, ale no, tak wyszło, no, Michał nie przepraca się, nigdy nie przegrywał przed czasem, no, też to stąd się bierze, no, nie trafiłem może czysto ocenia na brodę, także no, nie mi tutaj oceniać już to, ale no, jednak się nie udało, szkoda. W tym roku jeszcze zobaczymy cię w walce, bo dzisiaj specjalnie nie wielu nie zabrałeś. Z tego co uzgodniałem z promotorami, to chyba raczej w tym roku nie będę boksował, prawdopodobnie w lutym. Czy jakieś większe walki się szykują, czy na razie jeszcze będzie się powoli budować ten rekord? Myślę, że jedna dwie walki chciałbym zaboksować o może BU albo Europy, także no chętnie bym poboksował gdzieś na wyjeździe, także, no o pas Unii Europejskiej albo Europy, także no chciałbym. No właśnie pas mistrz...